Witam serdecznie, kłaniam się nisko, z tej strony Łojciec i zapraszam Was dzisiaj na spotkanie z grą Horizon Call of the Mountain, wersja na VR-a. Gra miała swoją premierę rok temu wraz z premierą garnka od PlayStation. Stoi nadal w cenie około 300 zł. Nie ma wersji pudełkowej, którą można byłoby tam sobie zakupić gdzieś na jakichś OLX-ach czy Allegrach. Trzeba kupić tą wersję cyfrową. Ja mam możliwość ogrania dema, dlatego dzisiejszy odcinek potraktujemy jako taki eksperyment, sprawdzian, czy w ogóle będzie jakiekolwiek zainteresowanie taką serią. Niespecjalnie mi po drodze w ogóle z Horizonem, z całym tym uniwersum, natomiast w tej wersji VR-owej sytuacja się nieco zmienia. Gra VR-owa wygląda przepięknie, może nie przepięknie, ale pięknie. Na pewno wybija się wizualną stroną mocno do przodu w porównaniu z innymi tytułami. Dobra, gadać, pokażmy, z czym to się je, jak to wygląda. Ja generalnie już ostatnio wspominałem, że ja mam serdecznie dość mroków w tych VR-owych grach. Kupiłem nawet ostatnio tego Arizona Sunshine, ale nagle tam też się okazało.
The machines ahead.
What are you doing?
Włączyłem napisy, wcisnąłem.
Kavad.
If the boat goes over, it'll drown in these chains.
So he drowns.
Can you take this off my head?
Płyniemy jakąś łódką.
Kavad.
Te zamglone taka, to co za chwilę nam ściągnie gałgan z gęby.
There.
O.
Can't walk in the light if you can't see in the light, right?
We should have staked him out and left him for the Glinthawks. Damn Shadow Carja.
Several years in the military, and she still believes in justice.
Will you sit your patronizing ass down and paddle?
No dobra.
If he runs...
Jesteśmy świadkami jakiegoś
Where to?
małych uszczypliwości.
The only place he can go is Dawn's Grasp, and that's where <sighs> we're taking him.
Dawn's Grasp? Who are you two? Is this a prisoner exchange?
Keep your voice down. There are machines out here.
Blameless Marad is giving you a chance. We all make it back to Dawn's Grasp alive, you can talk to him about a pardon. So, either take your chances with us, or Starboard.
Zobaczcie. Wow. Jakie ptaszydło wielkie.
You haven't come this far to get struck by lightning.
Masakra. Cały VR mi się aż zatelepał. Ale zobaczcie tu szczegółów, te fruwające w powietrzu liście.
All right, I think we're clear.
Chyba nas nie dostrzegł. Tu mamy coś jakby elektronicznego jelenia w sztuce dwóch.
So Sun King Avad is willing to pardon me, a notorious enemy soldier. What does he want in return?
Zobaczcie, biegają tu nadal wokół nas.
I asked you a question.
This whole valley's been filling with machines.
Wow. <laughs>
The sun brought us Edom and Shadow to find out why.
Me?
You and Marad have lost your minds.
Hey, you can't blame Marad.
Ptaszek.
Ugh.
Dałem te napisy, bo ktoś kiedyś mi napisał, że nie da się przeczytać.
What's that Tallneck doing?
Tutaj sobie jeszcze dodatkowo zwiększyłem czcionkę. Wow, żyraf!
Heading towards Dawn's Grasp.
It's headed towards us!
Mam nadzieję, że nie będą jakoś przeszkadzały w odbiorze, bo one troszkę nachodzą tu na cały obraz. Wow! Nie zahaczy? Nie zahaczył. No ale to super wyglądało. Co by nie gadać, ta gra wygląda zajebiście. Sam fakt, że coś tak wielkiego przychodzi koło nas, naprawdę robi wrażenie. Super. Gdyby wszystkie gry tak wyglądały na VR-a, masakra.
If those machines keep coming, there's not going to be anything left of Dawn's Grasp when we get there.
Miłość do końca życia.
Blameless Barad would have sent for reinforcements.
If there were reinforcements coming, we wouldn't have been sent to drag this murdering stain out of prison. How they can offer him a pardon?
Kim jestem? Ja nie jestem chyba Eli'em. Jak on się nazywa, ta lalka z Horizona? Nie Eli. Ona ma jakieś dziwne...
I need my bow.
O, czujki.
Not a chance.
I can help you. Everyone says Ryas is a good shot.
Yeah, and I'll put arrows through both of us. You're switching with me. What? Just get up front and paddle.
Nie wiem, czy one na nas nie reagują?
There are watchers there's something worse out there too.
And you better hope we can deal with it.
Czekajcie, bo ja cały czas tutaj gadam. Imię mojej postaci jest... Wyświetla się na niebiesko, czyli warto byłoby sprawdzić, kim jestem.
Did we lose them?
Keep quiet.
Please don't let them see us. Please don't let them see us. I'll go to every dawn ceremony if you just don't let them see us.
Son, save us. It's not like you've never seen a machine before, Kavad. Just keep us to the left, away from them.
Znaczy nie, Kavad to jest chyba ten, ona jest z Hawaii, a ja nie wiem. Chyba. Takie przeprowadziłem małe śledztwo. Nie wiem, czemu one nas nie widzą. Oj, chyba nas zauważyły.
No, no.
Wow! Jakby nie mam opcji, żeby tutaj w jakiśkolwiek sposób im pomóc. Mogę jedynie siedzieć i się przypatrywać całej tej akcji, która jest niesamowita z mojej perspektywy. Tu się dużo dzieje. Dobra. No, jesteś twardzielką. Dałaś radę.
Are those watchers still following us?
Mogę się obrócić? Mogę się obrócić.
Let's get to the quayside before we find out.
Sun shines upon the worthy. Sun shines upon the worthy. Oh, the sun shines upon... <sighs>
Dobra. Ale zobaczcie, nawet pod wodą. Ło, kurde, coś tam płynie.
What was that? It's a snammo!
Wow, wow.
Get to the dock.
Nie wiem, najlepiej to nazwać krokodylem.
Give me my boat!
Elektroniczny krokodyl. <laughs>
We have to. I'm not dying for a Shadow Carja.
To chyba w sumie dwa. O, kurde, wywaliło łódkę. No dobra. Skoro wywaliło łódkę, to będziemy teraz pływać. Prawo. O jest. God damn it. Mam nadzieję, że to mnie nie zauważy. Ja nie wiem, czemu to są ślepe te stworzenia. Pływam w taki charakterystyczny sposób. Intuicyjny. No dobra. Mamy dropkę. A dobra, czyli mamy taki mały tutorial skierowania postacią. Ja już jestem lekko zaawansowany. A, dobra. Także mniej więcej wiem, z czym to się je.
I'll get to you!
Aha, czyli oni teraz mnie uczą. Ruch do przodu. No dobra.
Just hold on!
Wow, fuck! Chyba go zabiło.
Snammo will get me next.
Powiem wam szczerze, tu, że troszkę inaczej. Ryas. Bo tu trzeba trzymać X-a i kwadrata, żeby się poruszać do przodu. W innych grach jest to pod analogiem. Ja nie wiem, czy nie można tego zmienić. No dobra. Muszę tutaj... O Jezus! Aha. No dobra. Dobra, spierdzielamy stąd.
Okay, Reyes.
O. Będzie dużo wspinaczki.
There. So, Blameless Marad had me released from prison.
Czekajcie, a może...
Why?
Aha, muszę się obrócić głową.
I better head to Dawn's Grasp, find Marad. See what he wants in return for a pardon.
Obrót. Okej. Troszkę jest inaczej, ale wydaje mi się, że to w ustawieniach można byłoby pozmieniać. Musiałbym się srogo poprzestawiać, bo już mam pewne przyzwyczajenia do tych VR-owych rzeczywistości. Czekajcie, spojrzymy sobie. Zobaczcie, jak to wygląda. Jak ktoś ma lęk wysokości, to może mieć prawdziwe wyzwanie tutaj, żeby faktycznie w tych realiach tutaj nie dostać pierdolca. Zaraz sobie spojrzymy jeszcze. <laughs> No, wygląda zacnie. Czekajcie, tu łapkę, girkę.
If I remember my maps right, I'm on Bright Dawn. And Dawn's Grasp is on the other side of it.
Tu zobaczcie, jakiś zwierzyna.
Do I go there or make a break for it? No, not a criminal.
I'll go to Dawn's Grasp, see what Marad wants.
Dobra, idziemy do Bladego Świtu. Tu mamy wodospady. Nie wiem, czemu cały czas tak robię <laughs> palce w tej ręce. A, czekajcie. Dobra, idziemy dalej. Kurde, żeby spinaczka była taka prosta. Oczywiście gra traktuje nas jak typowego debila. Wszystkie drogi są tutaj zaznaczone na biało. Ale to może dobrze.
Hey!
O jest!
Shadow Carja! You can run, but I will find you!
To jest ta, co jej niby...
I'm not trying to run! Hey! So, another soldier from the boat is alive.
Ja w sumie nie uciekłem.
And she thinks I'm trying to escape.
Bo ten młodzieniec, który tam z nami płynął, został chyba pożarty, chociaż nie wiem, czy pożarty, czy nie wiem, czy te zwierzęta pożerają elektroniczne swoje ofiary. Kurde, czyli tu mogę się odwrócić. Rozumiem, o co chodzi. Sam to zaznaczyłem. Dobra, lecimy. Mamy łuk. Wow! Jest i łuk.
Whoa. Looks like someone's target practice got interrupted. Finally, some good luck.
Przytrzymaj R2, aby wyciągnąć strzałę. Puść.
Just a bit rusty.
Czekajcie, będę musiał ucelować. No, kurde, zajebiście to celowanie, proszę pana, panu idzie jak ta lala. Nie wiem, czym tu się Jest, dobra. Czym tu się sygnalizować? Mówię, to jest dania nieraz jak stworzę też. Ale sięgnij za prawe ramię, a naciśniemy schować łuk. No dobra, ale...
Look at this, Reyes.
Schowałem. Wyciągnij.
Okay. If this valley is filled with machines, at least now I can fight back.
Ale ja nie jestem leworęczny. Nie no, tak nie będziemy się bawić. Ja pierdzielę. Okej. Musimy chyba przycelować. No, zajebiście. Teraz będziemy się tu męczyć. Ale mam zwichrowany celownik. Dobra, jest, poszło.
That.
Jeszcze gdzieś jest jakaś tablica do urwania? Dobra, idziemy dalej. Czyli wspinaczka ciągle... A, tu coś jeszcze jest.
Marad really offer me a pardon if I get to Dawn's Grasp? They're not gonna forgive the Shadow of Itamen just like that.
Zajebiście.
There must be a catch.
To dobrze rokuje taka celność. <laughs> Dobra, wspinaczka.
Dobra. Białe kamyki. Jakby ktoś jeszcze nie zauważył. Oznaczone kredą. Też nie wiem, czy oni tu mają kredę w tej rzeczywistości. I znowu mamy przepaść. No tutaj już jest taka dość, bym powiedział, sporawa. Liana? Znaczy, powiem wam tak, uczucie, o, tak będzie lepiej. Bo to już wcześniej spotkałem w Alienie, że generalnie jestem, o, widzicie, jak wiszę, to tak bardziej naturalnym się to wydaje. Natomiast czasami jest tak, że z tej perspektywy się przemieszczam, co już wygląda nieco dziwnie. Dobra. Łapiemy, łapiemy, łapiemy.
Guard post.
Tu mamy ognisko. Ustawienia sterowania i ruchu. Czy chcę zmienić ustawienia sterowania i ruchu? Nie, no nie będę teraz zmieniał. Zostawmy tak. Jakbym ogrywał całą serię, to może wówczas.
If I don't reach Dawn's Grasp before that soldier, Amos Marad will send every unit in the Sundom after me.
Widzicie, możemy wszystko chwycić. Wow! La pochodnia. Trafię? Marne szanse. Ale muszę troszkę jeszcze wyżej. Jeszcze wyżej. Yeah, man.
Another target down.
4 z 12. No dobra, wydaje mi się, że...
How do I get to Dawn's Grasp from here?
Aha, okej.
Should be able to climb up the side of that tower.
Czyli to są jakieś ślady. Czyli to jakby mi sugeruje, gdzie mam iść. Aha, i co mam... Ale powiem wam szczerze, to jest zajebista technologia, bo w innych grach steruje się ruchem, analogiem. A tu pójdę tam, gdzie się spoglądam, nie? Chyba. Chciałbym się obrócić, natomiast... A, jest, dobra. Oj, ale to te obracanie jest trochę... Chyba będę musiał przy pełnej grze coś podziałać. Muszę się troszkę poświęcić. Yeah, man. Tu jest jeszcze. <laughs> Obracaj się. Dobra.
Czekajcie. Weźmy strzałę. Ja. Chyba dużo łatwiej by mi było się jednak obracać analogiem. Bo tutaj jest najgorsze. Wow! Czekajcie, zmienię sobie to ustawienie.
If I don't reach Dawn's Grasp before that soldier,
O, jest lepiej.
Leamas Marat will send every unit in the Sundom after me.
Okej. Yeah, man. Tu jest jeszcze jedna. Za pierwszym razem.
Another target down.
Dobra, czyli teraz jakby porada ode mnie. Jeżeli ktoś będzie grał, to zdecydowanie korzystamy, jakiś tamburyno, ze sterowania <laughs> drążkiem. Da się tam wejść? Ewentualnie, nie, coś tam jest, ale nie da się wejść. Bo sterowanie głową, śledzenie ruchu głowy nie do końca mi się tutaj podobało. Chyba że ja jestem niewprawiony jeszcze w tym. Dobra, nieważne. Wspinamy się po linie. I tu mamy ciąg dalszy. To, co mówiłem, dobra, obniżę sobie. Masakra. Chwytamy się poszczególnych elementów otoczenia. Tu jakieś metalowe elementy. O, tak chyba powinno być bardziej. O. Ale to i tak spore wyzwanie. A, tu powinienem się przesunąć, dobra. Tu musimy złapać dwoma analogami.
It is beautiful up here. I've been away from the mountains for too long.
Wow. W pierwszej części chyba tego zabiliśmy. Nie wiem, nie chcę się mądrować, bo w drugą nie pograłem zbyt długo. Młotek. Tu dwoma łapami. Czekaj, to odsunę się. Może to odwrotnie go powinienem złapać. Dobra, nie wiem, czy to miało sens, czy nie miało sensu. Tutaj musimy teraz tędy.
Ale to mogę się puścić chyba. Nic mi się nie stanie. Taki mamy widok z góry. Zajebioza. Wow.
No one's home.
Nikogo nie ma w domu. Kluczyk. Zebrano klucz. Otwórz ekwipunek naciskając X. Okej, mam klucz i mam ten. Przytrzymaj, żeby użyć.
This needs a key.
Czekaj, to jeszcze raz. Gdzie mam ten klucz? A, tu jest ten klucz. Otwórz.
I need a key.
Dobra. Dobra.
This looks like a refugee camp.
Otwarte.
What were they running from?
Czekajcie, zobaczymy, czy się rozbije. Rozbiło się. Nie, ale ktoś się narobił. Nie będziemy psuć tych gorków. Ten brzmiał jak... Można zagrać? Ej, można! To jest już wypas. Poczekajcie. Dupa. Jak nie dmucham, też gwiżdżę. Znaczy, to w zasadzie ma sens, bo jakby w jaki sposób VR ma wiedzieć, czy ja dmucham, czy nie dmucham. Przystawiam do gęby. Dobra, instrumenty. Tyle sądzę. Dużo tutaj tego jest. Tak jak w metrze, tylko tam gitary same. <laughs> O. Talerze, kurwa. O, Marrakesze. Ale zobaczcie, nawet pukają, jak się jeden o drugi puknie. Pukają, jak się jeden o drugi puknie. To jest najmądrzejsze zdanie, jakie się wrzuciłem.
The sun hasn't given up on me yet.
Jabłko. Mogę zjeść? Mogę zjeść. Jabłka są zdrowe. Chociaż nie o każdej porze. Mają cukier, tak jak
A watcher.
czujka.
Good thing I found a bow.
O, idziemy dalej. Gruszki są. A deskę możemy podnieść? Wszystko. Ej, to jest super, powiem wam szczerze, zobaczcie. Mogę podnieść deskę. <laughs> Wiem, jak to brzmi. Nic specjalnego. Ja nie powinien się przed nią ukrywać. Nie wiem, pójdę sprawdzić, bo powiem wam szczerze, sam jestem ciekawy.
Czy mam iść tędy, czy tędy? Oj, zabaweczka. Taka niechlujnie bym powiedział zrobiona. Taki potworek. Czy ja mam tam iść na górę? Nie wiem sam, co zrobić mam. Dobra, sprawdzimy zatem. Tu chyba nie wejdę. Co to za mazi... Ej, mogę malować? Sprawdzimy. Ej, mogę malować! Ale super! Napiszemy Łojciec. Łojciec tu był. Łojciec. Takie te litery, nie? Ojciec. Czerwonym. Tu. Taki patusiarski napis. Był. <laughs> Szału nie ma. Nie wiem, czy to zapisze się tutaj w tej grze. Ojciec tu był. <laughs> Masakra. Gdzie jest ten pędzel? Dobra, walić, to idziemy. Wydaje mi się, że prędzej czy później będziemy musieli się tutaj zmierzyć z tymi elektronicznymi dinozaurami. O, zresztą tu już widzę jakby jakaś... O, no właśnie.
Watcher. I have to take this machine down.
Podczas walki, Aha. Unik, prawo lub lewo. Aha, no dobra.
Gotta hit back.
Kurwa. Ło!
Yeah, you got me. Finish.
Dobra, prawy, a lewy robię. Dobra, dostał, ale za dużo mu to... Żeby tu nie zdechł. Zobaczcie, jak mu pasek wolno schodzi. O, dobra. No dobra, teraz jak już ogarnąłem.
Dużo łatwiej by było i szybciej, gdybym przycelował w ten... O! Ten punkt, który jest najbardziej wrażliwy. Oj. Jeszcze by było dobrze, jakbyś ucelował, ojciec. Dobra, w dupę dostał. Już dużo nie zostało. Natomiast... Dobra, chyba się mu zdechło.
It's down.
No dobra, super. Powiem wam szczerze, że fajnie.
Dawn's Grasp should be close.
Nie wiem, jak to będzie z większymi przeciwnikami, ale...
Got me one last climb.
Jeszcze jedna wspinaczka. Pamiętam, że tutaj wyciągało się z tych gnojków zabitych jakieś skarby.
Watcher lens.
Soczewka czujki.
Might as well take a trophy.
A, mogę wziąć. Trofeum czujki, czy jednak da się, ale czy coś więcej? Mogę to jakoś przeskanować? Nie, nie ma skanowania. Są jabłuszka. Nie mam w ogóle paska zdrowia. Co tam będzie? Co to jest? Korzystaj ze stołu warsztatowego w bladym świcie, by wytwarzać nowe narzędzia do wspinaczki. Ok, czyli te narzędzia będą się tu upgrade'ować, będą inne. Ok. Twoja prawa ręka pokazuje poziom wytrzymałości. Ok. Pasek zdrowia pokazuje, ile trafień możesz wytrzymać. Który to jest ten pasek zdrowia? Chyba te zielony. No tak, czyli mam dwa stracone. Okej, warto wiedzieć, że te listki tutaj coś pokazują. Jabłuszko.
That should help. All right, then.
Jabłuszko, zobaczcie, przywróciło mnie do pełni zdrowia. Jeszcze sobie tutaj sprawdzimy ten widoczek. Bo zaiste robi wrażenie. Ciekawe, czy mogę zeskoczyć.
Can't see that other soldier anywhere. Where is she?
Dobra. Czeka nas tu jeszcze jakaś jedna wspinaczka z tego, co sam sobie powiedziałem. <laughs> O, dobra. I tu, i tu. Ale powiem wam szczerze, że bawię się super. Nie wiem, jakby to wyglądało w całej grze. Czy tej wspinaczki, jakby było już później za dużo. O, znowu właśnie wracamy do moich wcześniejszych takich, bym powiedział, spostrzeżeń na temat tego, jak to powinno naprawdę wyglądać. Z jakiej perspektywy powinienem to oglądać. No tu już jest taka, bym powiedział, wspinaczka premium dla zaawansowanych. Chyba jest niedziela, bo słyszę kościelne dzwony. Tu to chyba jest miedź. Miedziane uchwyty.
Tu natomiast deska. Wow!
Dawn's Grasp. It's on fire.
Blady świt stoi w ogniu. Wow! Wow! Horizon. Call of the Mountain. To jest tytuł gry i początek.
I better get over there. See if anyone's still alive.
No escape!
O Jezus, kobito, czego? Jezus, mnie wystraszyła, mi wyskoczyła.
Got you.
Gadziu, mam cię.
Damn Shadow Carja.
Carja Cienia. I co? Obudzę się? Nie. To było demo, krótkie, krótka prezentacja. Nie wiem, ode mnie prośba, jeżeli ktoś dotarł do tego momentu, napiszcie, czy chcielibyście obejrzeć dalej, czy macie ochotę na całą serię z tej gry. I wtedy podejmiemy decyzję, albo ewentualnie ja podejmę decyzję, czy faktycznie tą grę ogarnąć na kanale. Tytuł wygląda zajebiście, nie wiem, jak to dalej się rozwinie, muszę sobie gdzieś tam podejrzeć na YouTubie, jak to się będzie zmieniało, czy ta rozgrywka będzie ewoluowała. Podejrzewam, będzie więcej broni, więcej wspinaczki, większe stworzenia do ubicia. Także z mojej strony dzisiaj to wszystko. Serdecznie Was pozdrawiam. Trzymajcie się, nara, cześć.